Witam wszystkich. Mamy dzisiaj wtorek, mija 48 godzin od zalania tego baniaka. Gdyby ktoś się spodziewał, że będzie tutaj jeden wielki syf, no to niestety wygląda to tak, jak wygląda. Woda jest w miarę przejrzysta, chociaż pierwszego dnia była trochę taka mleczna, no ale na pewno swoje zrobił tutaj filtrek 12 litrów brutto zamontowany do filtracji 25-litrowego baniaka, no to na pewno robi swoje. Na pewno pomogło też to, że wlałem tutaj, że tak powiem, syf z bakteriami z działającego filtra. Użyłem tego dosyć sporo, także na pewno to pomogło. Pomogło na pewno też, że nie jest to świeża woda. Wykorzystałem część wody z funkcjonującego zbiornika. No i tak to wygląda po 48 godzinach. Tak jak widać, zamaskowane są wlot i wylot do filtra. Nie razi to tak jak na początku te białe rurki. Wygląda to trochę lepiej. Zamontowane jest też oświetlenie na tą chwilę. Jest tutaj zamontowanych 19 jednowatowych modułów. 13 modułów ma barwę światła zimną, około 4000 Kelwina. 6 sztuk jest z barwą światła ciepłą. One mają 6500 Kelwinów. Ale pomimo tego, że jest to tylko 25-litrowy baniak, wydaje mi się, że jest to tego światła tutaj za mało. Na pewno coś będę zmieniał, ale to prawdopodobnie dopiero po nowym roku. Dołożę na pewno kilka modułów, na pewno kilka będzie z barwą czerwoną. No ale to jeszcze troszeczkę. Spodziewam się tutaj ataku glonów. Podejrzewam, że wywalą też sinice, ale czas to pokaże. Mam plan, jestem na tą chwilę przygotowany. Jeżeli cokolwiek będzie się pokazywało, to będziemy z tym walczyć. Miejmy nadzieję, że nie będzie tego, ale w razie jakby co, to jestem przygotowany. Co do roślin, nie są one w najlepszym stanie. Trochę przeleżały, zanim do mnie trafiły i tutaj posadziłem. Nie widać po nich jakiejkolwiek reakcji.
Nie widać po nich żadnego życia. Ani to po Eleocharisie, ani po Gestemon, ani też Rotala. Nie, jakoś nie wykazują oznak życia. Widać tam jakoś na Rotali takie zielone pędy, ale to są pędy, które zaczęły już funkcjonować bez wody w formie nadwodnej. No zobaczymy. Mam nadzieję, że te roślinki odżyją. I tak to wygląda. Co by tu więcej wam powiedzieć? Planuję nagrać następny filmik dopiero za mniej więcej tydzień. Może wtedy już będzie cokolwiek widać po roślinkach, że wystartowały. Także jeszcze w tym roku planuję zrobić jeden filmik z tym baniaczkiem. Na dzisiaj to by było na tyle, co chciałem Wam przekazać odnośnie funkcjonowania tego zbiornika. Mam nadzieję, że będzie to funkcjonowało w miarę przyzwoicie. Miłego oglądania i do zobaczenia za tydzień.